Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani w pierwszy dzień naszych vlogmasów, 1 grudnia. Tak jak już widzieliście kochani na społeczności, trafiła mi się fajna perełka, którą zdrapiemy i zobaczymy, ile tutaj nam wejdzie. No ja podejrzewam, że będzie 75 standardowo, no ale to jest bardzo fajny i tak wynik. Tutaj mamy kochani świąteczne odliczanie, cała paczuszka, więc będziemy po jednym okienku drapać. Do tego mamy kalendarz ze słodkościami, który dostałam od Mary i Mario i od niego też zaczniemy, kochani. Otworzymy sobie okienko z numerem 1. Powiem Wam, że właśnie dostałam wynik z testu na COVID-a. Przepraszam Was, bo chyba sanepid dzwoni, muszę odebrać. No już wróciłam, kochani, do Was. Tak, dzwonił właśnie sanepid, przeprowadzał wywiad. Tak jak już wspomniałam, jesteśmy oboje pozytywni. Niestety, no ja 3 lata walczyłam o to, żeby się nie zarazić, żeby w pracy być, tak jak większość z Was wie, mam operację 16 grudnia i chyba nici z operacji. No właśnie, no powiem Wam, że jestem okrutnie zła, okrutnie. Dla mnie to jest nie do pomyślenia, żeby rodzice puszczali dzieci chorych, zakatarzonych, kaszlących do szkoły, bo COVID-a przyniósł syn z klasy. Także, no niestety, no ja uważałam na siebie, a przyszło samo, nie wiadomo, wiadomo, no ze szkoły, tak, także nie fajnie jest, nie fajnie. Ogólnie czujemy się dobrze, mamy tylko katar, kaszel, fakt, nie mamy węchu. Tak, straciliśmy węch. Nie wiem, jak będzie jeszcze ze smakiem. Ja to już nawet nie zwracam uwagi <laughs> na to. Ale no nie jest fajnie, no nie jest fajnie, no wszystko się pokrzyżowało. Dobra, ale to nie o to tutaj chodzi. Mamy 1 grudnia, mamy zdrapmasy, kochani. Mamy okienka, kalendarze, drapeczki i tutaj będziemy się tym zajmować. Dobra, no to co? Czekoladka od Mary i Mario na osłodzenie tego ciężkiego dzisiaj dnia. Mamy czekoladkę. Musimy ją teraz jakoś stąd wydziabać. O, jest. O, i mamy czekoladkę z łyżwą. Dobra, czekoladkę odłożę, podzielę się z synkiem, bo mamusia, wiecie, musi dbać też o boczki. Drugi kalendarz, kochani, to będzie kalendarz Z lakierami do paznokci. Tak. Taki fajny. Szukamy okienka numer 1 i mamy. Mamy okienko numer 1, kochani. Pamiętam, że chyba w zeszłym roku nasza Gabi testuje, miała ten kalendarz. Trzeba się teraz tutaj do niego dobrać, żeby to ładnie wyglądało. Oj, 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 oj. Ać. O, i mamy lakierek. Tak. Fajne, ale fajne, naprawdę. Taki malutki, fajny lakierek. Zobaczcie. Z niebieskimi drobinkami. No i dobrze. Może być. Mi się podoba. Będzie do kompletu. Więc mamy okienko z numerem 1 już za sobą, kochani. Muszę uważać, żeby tutaj nie narozrabiać. Teraz, kochani, kalendarz od mojej Natko drapiemy. Powiem Wam, że sławna jestem. Wszyscy wywiady chcą ze mną przeprowadzać. Dobra, skończyliśmy na kalendarzu teraz od Natko drapiemy, kochani. Taki ładny kalendarzyk dostałam. I tutaj wyciągamy sobie szufladeczkę z numerem 1. I co my tu mamy? Mamy cukiereczka, o, to się przyda. Cukiereczek. Gumiak, o. <laughs> Fajnie. No i mamy karteczkę. Mamy karteczkę w okienku z numerem 1. Także powiem Wam, że ten domek jest przecudny. Dobra, no i patrzymy, co mi tu Natko napisała. Zaczynamy. Paczka numer 3. O, szukamy paczki numer 3. Gdzie ta paczka? Tu jest, tych paczek trochę jest. Mam, kochani, mam paczkę z numerem 3. Patrzcie, jaka duża. Uuu, ojej, jak patrzy. I prezencik, i reniferek. Fajnie. Dobra, no to zaglądamy. Jestem bardzo ciekawa, co mi tu Natalcia włożyła. No, od razu mi się humor poprawia, wiecie? Tak, humor mi się poprawia. Co my tu? Miejsca mało. Wyciągamy, wyciągamy coś. O proszę, o proszę. Torebałka jest pusta. No i mamy herbatkę.
Biała poziomka z mandarynką. No to coś fajnego, Natalcia, no to trafiłaś. Fajnie, fajnie, to jeszcze całe opakowanie. <laughs> Dziękuję Ci, kochana. O, mamy zdrapeczkę. Elektryzujący cash. No dobra, to przełożymy do zdrapeczek. Czy my jeszcze coś tu mamy? O, już koniec. No dobra, no to co? Mamy, kochani, świąteczne odliczanie. Ja sobie trochę statyw opuszczę tutaj. No i co? No i wybierzemy sobie jeszcze jakieś drapeczki, kochani, bo będą świąteczne odliczanie, cała paczka z każdego dnia z jednym okienkiem, plus do tego drapeczki za 15 zł. No to tu sobie weźmiemy morze kasy, bo tu mamy, widzicie, wachlarz zdrapek. Co by tu sobie jeszcze wybrać? Coś sobie wylosuję, no nie? No dobra, no to sobie weźmiemy jeszcze na tropie kasy. I co byśmy tutaj wzięli? O, i weźmiemy sobie, kochani, premię. Czyli mamy 15 zł i tam 25, wiadomo o co chodzi. Czyli 40 zł mamy na zdrapeczki. Dobra, no to co? Dziabiemy, nie? Bardzo jestem ciekawa. Zaczniemy może od okienek. No bo tak, od okienek. Trzymajcie kciuki, kochani. Okieneczka tak przybliżymy, żeby było pięknie wszystko widać. Cała paczka. Bardzo jestem ciekawa. No to dziabiemy. I co mamy? Pierwszym mamy, kochani, sople. Sople za 2 stówki. No dobra. To była zdrapka z numerem 1. Teraz z numerem drugim po kolei. Czy gdzieś nam wpadnie prezent? Tu dali nam czapkę. Powiem Wam, że tą paczkę już chyba z 2 miesiące temu kupiłam. <laughs> Że ja jej jeszcze nie otworzyłam to. Dobra, dalej. Jedyneczka, jedyneczka. O, patrzcie, też nie ma nic, nie? Sanie dali za 2 stówki. No, ale dobra wiadomość dla mnie to taka, że na pewno coś tutaj będzie. Mamy jedyneczkę. Mamy czapkę za stówkę. Droga czapka. Teraz drapka z numerem 5. Mamy gwiazdę. O, za 100 tysięcy. Fajnie by było. Ok. Kolejna szósta zdrapeczka z numerem 1. I mamy, kochani, szyszki. Szyszki za 5000. Dobra, drogie. No teraz wszystko drogie już. Zdrapka z numerem 7. No wpadnie gdzieś prezent.
Tutaj dali znowu sople. Powtarzają się, ale tu już 25 zł tylko, nie? Dobra, dalej. Ósma. I okienko numer 1. Aniołka dali za banieczkę. Może być. Drapka z numerem 9. Dali czapkę za 5000. No, w żadnej w jedynce nie ma prezentu. No i zdrapeczka z numerem 10, kochani. Tutaj mamy świeczkę za 5 dych. Moja też się ładnie pali jeszcze. No dobra, no to co? Świąteczne odliczanie mamy zaliczone. Drapane, nic nie ma. Teraz zrobimy sobie moje zdrapeczki. Tak. Muszę tak ustawić, żeby tu dobrze było wszystko widać. Mamy premię i szukamy. Co szukamy? 2 i 3 symbole. Dobra. Mamy worek, moneta, podkowa. Mamy kwiat, winogrono, biedronka. Teraz mamy pik, złoto, wiśnie, winogrono, karo, arbuz, podkowa, trefl, biedronka. Dalej złoto, worek, siódemka. Tu mamy karo, arbuz i kier. No widzicie, jak się wali, to się wali wszystko. Nie ma. Co na to na tropie kasy? Czy znajdziemy jakąś lupkę? Mamy 28, 31, 14 i dwójeczka. I takich szukamy. A mamy 26, 21, 8, 33, 22, 17, 18, 23, 29 oboczek i 11. No, widzicie, jak to jest. No, bez komentarza. No i zdrapeczka Morze Kasy. Sprawdzamy. Jutro premierka jest naszego Mikołaja. Jak mi się uda, żeby mi ktoś kupił, to będzie, a jak nie, no to wiadomo, izolacja to izolacja. No. 19, 04, 21, 27. Chętnych na podkablowanie nie brakuje. <laughs> 36, także nie ma szans. 18, żebym wyszła po zdrapki. 11, 31, 28, szósteczka, trójeczka, oboczek, 22, zobaczcie, oboczek, 13, no i ostatnia 26 oboczek. No i co? Słabiutko. Teraz, kochani, zdrapeczka jeszcze od Natko drapiemy i potem nasza zdrapka cała pełna. To tam na bank coś <laughs> będzie. Dobrze. Trzymaj, Natko, kciuki. Mamy 17, 26. Bardzo czekam na vlogmasy właśnie z Natko drapiemy, bo nie byłam obojętna, jeśli chodzi o prezent od Natalii. 17, 26, 42 i 41. I takich liczb szukamy. A mamy 6. To nie to. 32 też nie to. 43 też nie to. 33, 11, 30, 18, oboczek, 39, 24, I ostatnia, kochani, 0, 9. No niestety wszystkie pustaki jak na dzisiaj. To nie jest mój dzień. No, teraz sobie zdrapiemy, kochani, super linię. W sumie są zdrapane całe, tak jak widzicie. No i tylko odkryjemy wygrane. Także patrzymy, ile tu będzie. Piątkę widzę i tylko piątkę, czyli tak 75 zł. No i bardzo fajnie, no. Taka zdrapka poza kanałem. Kochani, zapisujcie, notujcie, róbcie notatki, bo nie znamy godziny, jak ja coś wymyślę. Mam na to trochę czasu. Zobaczcie, jak te piątki fajnie wyglądają. Coś na pewno wykombinuję. Tak. No to co tutaj już mamy? 75. 75 zł na tej zdrapce. Kontrolne N, N. To by się zgadzało. Także na dzisiejszym odcinku mamy wygrane tylko 75 zł. No i kochani, takie pyszności od naszej Natalki. Cukiereczek do tego. Pyszny kalendarzyk od Mary Mario. Lakierek do paznokci. Bardzo, bardzo się cieszę. Ja się z Wami już, kochani, żegnam i widzimy się w drugim dniu Vlogmasów z premierą. Do usłyszenia, buziaczki. Pa!